Siemano, w dzisiejszym odcinku odpowiem sobie na pytanie, jak sprawdzić, czy ktoś ma nadwagę, czy ktoś ma otyłość. Powiemy o B M I, czy jest to dobry wskaźnik, bo często się mówi, że to nie jest dobry wskaźnik, a ja się z tym niekoniecznie zgadzam. Także przeanalizujmy to. Ok, jak obliczyć B M I i w ogóle co to jest? Jest to wskaźnik, który nam sprawdza po mm, stosunku między wagą ciała a wzrostem, czy nasza waga jest odpowiednia. I tutaj B M I, y, liczy się w ten sposób, że wagę ciała w kilogramach dzieli się przez wzrost podany w metrach do kwadratu. Czyli tu przykładowo, jeżeli ja ważę dziewięćdziesiąt sześć kilo i mam metr osiemdziesiąt, to dziewięćdziesiąt sześć kilo dzielę przez jeden i osiem dziesiątych do kwadratu i wychodzi mi tam jakaś liczba. I tutaj, e, B M I między około dziewiętnaście do dwadzieścia pięć jest to B M I w normie, czyli prawidłowe. Między dwadzieścia pięć a trzydzieści wskazuje na nadwagę, a powyżej trzydziestu wskazuje już na otyłość. No i tam powiedzmy powyżej trzydziestu siedmiu, powyżej trzydziestu ośmiu już jest to taka poważna otyłość, otyłość takiego drugiego stopnia, która już może być bardzo szkodliwa dla zdrowia. Niemniej jednak właśnie B M I bierze pod uwagę wagę ciała i niewiele nam to mówi w przypadku osób trenujących, bo przykładowo jeżeli ktoś trenuje siłowo, ma no, pokaźną <laughs> ilość masy mięśniowej, e, no przykładowo ja, no w porównaniu do przeciętnego Kowalskiego mam tej masy mięśniowej więcej, więc jeżeli zbudowałem dziesięć kilo masy mięśniowej, to już przy, to B M I będzie wskazywało na nadwagę, mimo tego, że na przykład będę miał niski poziom tkanki tłuszczowej. Ale w przypadku osób, które nie trenują, które nie mają nic wspólnego ze sportem, które kiedyś nie trenowały, to według mnie wskaźnik B M I w większości przypadków będzie jak najbardziej dobrym wskaźnikiem, po prostu, dlatego że większość osób raczej, e, nie będzie miało prawidłowej wagi, mając, e, w sensie, nie, nie będzie tak, że B M I będzie wskazywało prawidłową wagę, a dana osoba będzie otyła. To jest prawie niemożliwe. Ale dla tych osób dam tutaj jakby trzy inne metody sprawdzenia tego właśnie, czy, czy powinniśmy schudnąć, czy nie, mm, które mogą okazać się lepsze niż to B M I. W pierwszej kolejności też chciałbym powiedzieć, że właśnie tak powinniśmy oceniać, czy ktoś powinien schudnąć, czy nie. Bo jeżeli ktoś nie ma sześciopaka, to nie znaczy, że jest gruby. E, to tak nie działa, że jakby dopóki, nie wiem, dziewczyna, e, nie ma płaskiego brzucha, a facet sześciopaka, no to że powinni się odchudzać. Nie. Nie ma takiej potrzeby. Jakby zdrowotnie nic nam to więcej nie przyniesie. Jeżeli mamy wagę w normie, to nie ma większego znaczenia, w jakim jesteśmy kryterium, e, masy ciała czy masy tłuszczowej. Ok, pierwszym wskaźnikiem jest obwód samego pasa. Pas tutaj od razu mówię, mierzymy na wysokości pępka, na takim luźnym brzuchu. W sensie stoimy prosto, nie wciągamy brzucha, nie wywalamy go, tylko spokojnie oddychamy, mierzymy obwód pasa.
I tutaj, jeżeli chodzi o kobiety, to nadwaga pojawia się w momencie, gdy obwód pasa jest wyższy niż około osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu centymetrów. U mężczyzn jest to około dziewięćdziesiąt pięć do stu centymetrów, czyli dziesięć centymetrów więcej. Więc jeżeli mamy mężczyznę, który ma powiedzmy około dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt centymetrów w pasie, to wcale nie znaczy, że ma nadwagę. Może jej nie mieć. Oczywiście tutaj wzrost też będzie miał znaczenie i ogólnie taka, mm, powiedzmy, no cała <laughs> sylwetka, dlatego bierzemy tutaj pod uwagę drugi wskaźnik, czyli tak zwany W H R, czyli Waist to Hip Ratio. Jest to mm, stosunek właśnie między pasem a biodrami. I to też jest bardzo dobry właśnie wyznacznik tego, czy mamy problem z nadwagą, czy z otyłością. I tutaj e, wynosi to u kobiet, z tego co pamiętam, tu się zaraz pojawi też tabelka. Jeżeli ten W H R wynosi poniżej zero przecinek osiem, to jest to prawidłowa waga. Jeżeli wynosi między zero przecinek osiem a zero przecinek dziewięć, to mamy nadwagę, a jeżeli wynosi powyżej zero przecinek dziewięć, powyżej dziewięciu dziesiątych, to mamy tutaj otyłość. U mężczyzn jest to o jedna dziesiąta więcej, czyli poniżej zero przecinek dziewięć mamy prawidłową wagę, między dziewięć a jeden, między zero przecinek dziewięć a jeden mamy nadwagę, a powyżej jednego mamy otyłość. Czyli przykładowo, jeżeli ja mam w biodrach około stu centymetrów, no to jeżeli mam w pasie poniżej dziewięćdziesięciu centymetrów, to mam jak najbardziej prawidłową masę ciała i jest wszystko w porządeczku. No i ostatni, trzeci wskaźnik, który według mnie z jednej strony jest najlepszy, z drugiej jednak ciężko go zmierzyć. I jest to sam poziom tkanki tłuszczowej. I według mnie jest to jeden z najlepszych wskaźników tego, czy ktoś jest zdrowy, czy ktoś właśnie powinien pomyśleć o tym, żeby schudnąć. I u mężczyzn jest to poniżej około dwudziestu do dwudziestu dwóch procent tkanki tłuszczowej. Wtedy mówimy o prawidłowej masy, masie cia-, ciała. Mówimy wtedy, że ten poziom tkanki tłuszczowej jest na takim, y, umiarkowanym, zdrowym poziomie. Oczywiście, y, lepiej jak jest powiedzmy bliżej tych dziesięciu do dwunastu procent, ale może być tak, że osoba, która będzie miała dwadzieścia procent tkanki tłuszczowej, będzie równie zdrowa jak ta, mm, powiedzmy szczuplejsza, ta, która ma niższy poziom tkanki tłuszczowej. E, U kobiet za to jest to około od sześciu do ośmiu procent więcej, dlatego że kobiety mają więcej tak zwanego tłuszczu niezbędnego. Chodzi po prostu o to, że jest pewna ilość tłuszczu w organizmie, która jest niezbędna do życia, do prawidłowej, e, gospodarki hormonalnej, do funkcjonowania. I u kobiet, e, powiedzmy, że u mężczyzn jest to około trzech procent, u kobiet jest to dziesięć procent. Czyli jeżeli jesteście kobietą i macie powie-, powiedzmy, nie wiem, czternaście czy piętnaście procent tkanki tłuszczowej, to jest to bardzo niski już poziom i taki poziom już, y, mają mniej więcej zawodniczki bikini fitness. To to jest właśnie poziom około czternastu do piętnastu procent, gdzie mężczyźni na zawodach mają powiedzmy między pięć a siedem procent. E, I u kobiet właśnie ten zdrowy Poziom tkanki tłuszczowej wynosi od około szesnastu do około dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu procent. I znowu, jeżeli mamy właśnie kobietę, która ma około dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu procent, to jest to taki normalny poziom tkanki tłuszczowej. On nie jest niski, on nie jest też taki, że powinniśmy go zredukować ze względów zdrowotnych. Możemy go utrzymywać jak najbardziej i wszystko będzie w porządeczku. I są jeszcze przypadki takie, których nie da się zmierzyć zbytnio. W sensie to już są bardzo indywidualne przypadki i po prostu wymagają badań w każdym poszczególnym indywidualnym przypadku, bo mamy na przykład zawodników, y, sportów siłowych, czy mamy zawodników po prostu jakichś sportowych, y, w którym na przykład sporcie ten niski poziom tkanki tłuszczowej może być utrudniający, albo mamy chociażby, mm, zawodników sztuk walk, czy zawodników M M A, e, z wyższych kategorii wagowych, gdzie ten, też ten poziom tkanki tłuszczowej może być wyższy, z tym, że mówimy tu o sportowcach i to jest ta różnica, że jeżeli ktoś, ktoś może być naprawdę mega zdrową osobą, że wszystkie badania będzie miał w normie i jakby ten poziom tkanki tłuszczowej nie będzie w, w żaden sposób szkodliwy w momencie, gdy dana osoba uprawia sport, bo to jest praktycznie najważniejsze. Nie bez powodu w piramidzie odżywiania fundamentem jest aktywność fizyczna, bo jeżeli ktoś ma zdrowy poziom tkanki tłuszczowej, ale w ogóle nie uprawia sportu, to ma większą szansę na jakieś problemy zdrowotne niż osoba, która będzie powiedzmy w tych górnych widełkach albo będzie nawet trochę miała nadwagę, ale za to będzie się regularnie ruszała i będzie miała tą aktywność fizyczną powiedzmy, e, on point, nie na miejscu. Także podsumowując już cały ten film, jeżeli jesteśmy osobami, które w ogóle nie trenują, które nie mają nic wspólnego jakby z aktywnością fizyczną, nie mają nadmiernej ilości, e, tkanki mięśniowej, to wskaźnik B M I jest jak najbardziej prawidłowy, można z niego korzystać, ale jeżeli powiedzmy mu nie ufamy albo chcemy mieć jakieś inne wskaźniki, żeby mieć też właśnie pogląd na tą sytuację, no to właśnie, e, po pierwsze obwód samego pasa, po drugie W H R ratio, czyli stosunek między obwodem pasa a, e, obwodem bioder, no i poziom tkanki tłuszczowej. Z tym, że właśnie ten poziom tkanki tłuszczowej jest praktycznie niemożliwy do zmierzenia w prawidłowy sposób dla normalnego przeciętnego Kowalskiego. Dlatego, że jeżeli mówimy tutaj o ma-, urządzeniach typu, nie wiem, Tanita, czy jakichś tam wagach łazienkowych, no to ten mm, próg błędu, jaki jest w tych urządzeniach, jest bardzo wysoki i on jest nawet na poziomie pięciu czy dziesięciu procent, czyli może być tak, że ktoś będzie miał piętnaście procent tkanki tłuszczowej, a takie urządzenie pokaże mu na przykład osiem albo pokaże mu powyżej dwudziestu. To już zależy od urządzenia. Także te-, tym w ogóle bym się nie sugerował. Kolejny sposób na zmierzenie tkanki tłuszczowej jest to, mm, mierzenie fałdomierzem. Tylko z tym, że tutaj już mam ten problem, że jeżeli ktoś ma pokaźną ilość tkanki tłuszczowej, to również to już nie jest do zmierzenia. E, Fałdomierz sprawdza się u osób raczej szczupłych, u osób, które mają już zdrowy poziom tkanki tłuszczowej, bo im więcej ten tej tkanki tłuszczowej, tym większy margines błędu się pojawi, tym ciężej będzie w ogóle zmierzyć tym fałdomierzem te fałdy, a jeżeli mówimy o takiej otyłości rzędu, nie wiem, czterdzieści procent tkanki tłuszczowej, to prawie już jest to niemożliwe, dlatego że zazwyczaj te szczypczyki nawet nie mają takiej, e, takiej rozpiętości, żeby to zmierzyć. I pozostaje na sam koniec DEXA scan, czyli tak zwane badanie densometryczne. Jest to badanie, które sprawdza ogólnie masę kostną i, i, i powiedzmy, że jest to badanie w celu sprawdzenia raczej kości, ale można też właśnie pokazać mniej więcej ilość masy mięśniowej albo ilość tkanki tłuszczowej, jaką mamy, z tym, że DEXA scan również ma margines błędu i nie jest tak, że to, co nam pokaże, to jest prawda, bo tu również widziałem przypadki, że byli zawodnicy, czy byli fitness modele, którzy mieli no, wycięty sześciopak, aż tylko żyły na brzuchu, a DEXA scan im pokazał na przykład trzynaście czy piętnaście procent tkanki tłuszczowej, co jest niemożliwe, bo zdecydowanie mieli dużo mniej niż pokazało im to urządzenie. I w drugą stronę były osoby, które miały powiedzmy taki sześciopak, ale trochę zamglony, a urządzenie pokazywało im przykładowo siedem czy osiem procent tkanki tłuszczowej, co również nie było prawdą. Także nie jesteśmy w stanie normalnie zmierzyć poziom tkanki tłuszczowej jakimkolwiek urządzeniem dostępnym tak szeroko dla, dla każdego. Także najlepszym sposobem jest po prostu sprawdzenie sobie wizualne. Są takie wizual-, wizualizacje, jak wpiszecie w Google body fat percent, tutaj pokażę się też obrazek, jak to wygląda i po prostu porównać to, jak my wyglądamy, z tym, jak wyglądają osoby ze zdjęcia. W większości są to dobre parametry, niektóre się zdarzają przesadzone w którąś stronę, ale w większości przypadków i na tych zdjęciach, co wkleiłem, jak najbardziej się zgadzam, że te osoby mają mniej więcej taki poziom tkanki tłuszczowej. Także mam nadzieję, że ten film się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, wyślijcie go komuś, kto przejmuje się swoją wagą ciała, mimo że jest szczupły albo myśli, że powinien schudnąć, a wcale nie musi tego robić. Zasubskrybujcie ten kanał, widzimy się w następnym odcinku, a dla tych, którzy są zainteresowani kształtowaniem sylwetki, odsyłam do swoich e-booków, link znajdziecie w bio i są to e-booki zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet, które mają wszystko, czego potrzebujecie do kształtowania sylwetki. Także jeszcze raz, to było tyle na dzisiaj. Pozdro.